Dobry, dzień dobry. Zobaczymy sobie przekaz dla Ciebie. Taki anielski przekaz, przekaz od Wszechświata, ok? Zobaczymy sobie, co tutaj karty chcą przekazać. Jedyneczka, dwójeczka i trójeczka. No dobra, dwie chciały wyjść, no to niech tak będzie na bogato, ok? Przekaz od Wszechświata dołożymy sobie. I tak jeszcze myślę, co by tutaj Wam dołożyć. Ok, wiem co. 1, 2 i 3, moi drodzy. I będziecie mieli tak, 1, 2 i 3. I na koniec karta rady. 1, 2 i 3. Ok. Dokonaj proszę wyboru, tak intuicyjnie. Ja może położę numerki 1, 2 i 3, żeby Wam było po prostu łatwiej, ok? Zastanów się, ja sobie tutaj uporządkuję, bo mam za ciasno. Ok. Dobrze. Ja jestem z jedyneczkami dzisiaj. Nie wiem, co tu zostało wylosowane, ale jakaś ładna karta początku. Ok. Ok, a może tak zrobimy? Czekajcie. Będziecie widzieć? No ta ostrość to jest taka słaba. Ok. I jaka tu rada? No dobrze, więc co tutaj karty chcą przekazać? Jaka tu energia płynie od Wszechświata dla jedyneczek, dla nas, tak? Przede wszystkim początek. Życie to powtarzający się cykl. Ty także odrodzisz się we właściwym czasie. Może to oznaczać nowy etap w związku, kiełkujący nowy pomysł, czy rozwój takich wartości jak śmiech, światłość lub nadzieja. To może być zapowiedź zmiany absolutnej. Nie bój się porzucić tego, co znane. Nowe rzeczy nie mogą przyjść, póki to, co stare i zużyte, nie odejdzie. Anielska wskazówka dla Ciebie to: zaakceptuj to, co nowe. Zobaczysz, że przywitasz to z radością. Narodziny to okres krytyczny.
Krucha siła życiowa wymaga ochrony i opieki w Twoim wnętrzu. Poproś anioły, by pokierowały nowym początkiem Twojego życia aż do dojrzałości. I afirmacja dla Ciebie. Z radością witam i pielęgnuję to, co nowe w moim życiu. Piękna energia początku, zmian. Tutaj też płyną do Ciebie informacje, że będziesz w energii sukcesu, będziesz mieć powody do świętowania, do celebrowania, do zadowolenia, bo z jakimś projektem, pomysłem, zmianą będzie Ci w życiu po drodze. Tutaj też karty pokazują, że możesz być osobą, która w końcu znajdzie sposób na to, żeby akceptować, kochać siebie. Tutaj miłość własna się pokazuje, ale też dla wielu z Was będzie dowartościowanie ze strony partnera czy partnerki. Dla niektórych z Was też taka informacja płynie, że jakiś tu mężczyzna wyzna Tobie miłość, uczucie, tak? Tak się tutaj pokazuje. Karty też mówią, żebyś była osobą niezależną, tak? Decyduj za siebie, korzystaj z prawa wyboru. Czyli decyduj i korzystaj z prawa wyboru. Jeżeli chodzi o tą kwestię przekazu dotyczącego prawa przyciągania pieniędzy, to masz kartę mówiącą: osiąganie sukcesu jest moim naturalnym prawem. Zostałeś stworzony do odnoszenia sukcesów, a każde niepowodzenie powinno wzbudzać w tobie niesmak. Powinnością życia jest toczyć się z jak najlepszym skutkiem dla ciebie, a jeśli tak się nie dzieje, oznacza to, że coś nie jest w porządku. Jednakże przyczyna tego stanu rzeczy nie pochodzi ze świata zewnętrznego. Nie jest to bynajmniej coś, nad czym nie masz kontroli. Wręcz przeciwnie, ona znajduje się w tobie, a nad tym masz w zasadzie pełną władzę. Przejmowanie kontroli okazuje się nie być trudne, kiedy tylko uzmysłowisz sobie podstawy tego, kim jesteś naprawdę, stanowiące podwaliny prawa przyciągania oraz wartość Twego osobistego, emocjonalnego systemu przewodnictwa. Widzisz, jak ładnie tutaj jest pokazane? I jako rada płynie dla Ciebie karta świata. I ta karta mówi o tym, że coś w Twoim życiu będzie się domykać po to, żeby zapoczątkowało się coś nowego. To jest też taka fajna rada mówiąca o tym, żebyś szukała czy szukał różnych dróg możliwości. Dziś masz możliwość rozwiązania tego, co stało w miejscu, więc szukaj wiedzy z różnych źródeł. Tutaj nowe horyzonty, zwycięstwo przed Tobą, tak? Podróże, zagranica być może. To jest też karta mówiąca o wiedzy z różnych źródeł. Ja bym tutaj też powiedziała, że tu będzie też otwartość, otwartość na coś nowego, otwartość na nową relację. Tutaj będzie też, powiedziałabym, taka potrzeba zauważenia czegoś, zrozumienia, domknięcia i wchodzenia na wyższy poziom. Wszystkiego dobrego.
I dwójeczki, przekaz dla Was od Wszechświata. Jasność. Oho. Okej. Okej. No dobra. Jaki tu przekaz dla Was płynie? Jasność. Anielska mądrość przypomina Ci, że wiecznie zajęty, wzburzony i niespokojny umysł jest chory. Natomiast umysł wyciszony i jasny jest umysłem boskim. Pozwól, by mądrość Twojego serca promieniowała na zewnątrz i usuwała zbędne trajkotanie Twojego umysłu. Twój anioł poddaje Ci tę kwestię pod rozwagę, czekając, by pomóc Ci w jej rozwiązaniu. Usiądź w ciszy, aby poczuć wewnętrzny spokój. Pozwoli Ci to rozjaśnić każdy obszar Twojego życia czystym i jasnym światłem. W tym świetle anioły ukażą Ci nową drogę życia. Ujrzysz wszystko w innym świetle i będziesz podejmować decyzje na podstawie siły i oświecenia. I afirmacja dla Ciebie. Mój umysł jest wyciszony, spokojny i jasny. Widzisz, czyli Ty tutaj masz jakieś... Za dużo myślisz, za dużo jest tych emocji. Tutaj faktycznie jesteś w bardzo mocno emocjonalnej karcie. Możesz być osobą, która gubi się w myślach, pogubiona jest w emocjach, nosisz jakąś ranę, tu by trzeba było dokonać oczyszczenia, takiego uzdrawiającego, energetyzowującego. Tutaj trzeba popracować z jakąś raną, którą nosisz na sercu, raną mamy, taty, odrzucenia przez partnera, czy tą raną wewnętrznego dziecka. Tutaj trzeba nad tym popracować. Przekaz dla Ciebie jest też taki, że korzystaj z różnych zaproszeń, uroczystości, spotkań, imprez okolicznościowych, bo to Ciebie w jakiś sposób doładuje, to Ci pozwoli odetchnąć przez moment, tak? To Ci pozwoli gdzieś być w innych energiach, tych wyższych, więc tutaj celebruj te życie też. Jeżeli na przykład chcesz napić się herbatki, to sobie wyciągnij tą najpiękniejszą filiżankę, kubeczek czy szklaneczkę, którą trzymasz i używasz tylko raz w roku od święta. Nie, doceń siebie, zmieniaj tą energię w sobie, kochaj siebie poprzez takie docenianie, dopieszczanie sobie, tak? Właśnie, więc taki tylko przykład daję, tak? Okej, co tutaj jeszcze? Wiara. Nie trać wiary. Wiara umacnia się, kiedy działasz, nie znając efektu końcowego. Nie trać tej wiary i działaj. Uwierz w to, że będą w Twoim życiu zmiany, tak? I jeżeli chodzi tutaj o przekaz z prawa przyciągania pieniędzy, prawo przyciągania dodaje siły zarówno problemom, jak i ich rozwiązaniom.
Uzmysłowienie sobie, że coś nie jest tym, czym chcesz, żeby było, jest bardzo ważnym pierwszym krokiem. Im szybciej zwrócisz swą uwagę w kierunku rozwiązania tej kwestii, tym lepiej, ponieważ długotrwałe, bezproduktywne drążenie pojawiającego się kłopotu tylko oddala Cię od znalezienia właściwego rozwiązania. Częstotliwość wibracyjna problemu znacznie różni się od częstotliwości jego rozwiązania, ale na wszystkie myśli, tudzież wibracje, prawo przyciągania wywiera przemożny wpływ. A, widzisz, jak fajnie? I jako rada wyszła dla Ciebie karta cesarzowej. To jest karta mówiąca o tym, żebyś znalazła pewność siebie w sobie, tak? To jest bardzo radosna karta, bo to jest karta mówiąca o takiej radości życia, o czerpaniu z życia, o osobie kreatywnej, twórczej, opiekuńczej. I tutaj Ty masz taką osobą być, Ty masz zacząć cieszyć się z życia, być twórcza, kreatywna, pomysłowa, tak? Co ja tu mogę jeszcze powiedzieć? Może tutaj chodzi też o to, żeby po prostu otaczać się tym pięknem, żeby cieszyć się tym każdym dniem, tak? Żeby celebrować ten każdy dzień w piękny sposób. Zacznij się lepiej ubierać. Masz ubrania, które trzymasz na jakąś okoliczność, na jakieś święta, na jakieś wyjście od czasu do czasu i spotkanie się gdzieś tam z rodziną. Zacznij wprowadzać to na co dzień. Nie chodź w tym wiecznie rozciągniętym dresie, który wprowadza Ciebie w kompleksy i w depresję, tylko na co dzień zacznij się upiększać. Być może warto by było, żeby wyjść z takiej tej energii, takiego trochę powiedziałabym smutku, zatrzymania, rozchwiania wewnętrznego, nostalgii, takiej nijakiej tej energii, to może warto by było upnij sobie inaczej włosy, pomaluj sobie rzęsy, ubierz inną bluzkę, zacznij się inaczej ubierać, albo wypryskaj się perfumami, nawet jak w domu siedzisz i ta energia będzie inna. Pomaluj sobie paznokcie, czy pomaluj nawet sobie usta, jak gotujesz obiad. Tutaj o to chodzi, żeby wznosić swoje energię wyżej. Tak myślę. <laughs> Okej, wszystkiego dobrego. I trójeczki, przekaz od Wszechświata. Wy tu macie na bogato, bo dwie karty, ok. No wy tutaj wsparcie to wy macie.
No dobrze, zaczynamy. Poddanie się, ilekroć sprzeciwiasz się czemuś w Twoim życiu, owo coś uparcie w nim trwa. Poproś anioły o pomoc w pozbyciu się sprzeciwu Twojego ego, wewnętrznych konfliktów, tak? Bo ego to są wewnętrzne konflikty, walki, schematy myślowe i rutyny, by Twoje życie wypełniło się prawdą i radością. Poddając się przewodnictwu swojego wyższego ja, zyskujesz całą energię, którą trwoniłeś do tej pory na sprzeciw. Otrzymujesz duchową nagrodę w postaci witalności, wewnętrznego pokoju, harmonii i przede wszystkim miłości. Daj się zatem ponieść nurtowi życia, odpręż się i dostrój do wibracji. Polegaj na swojej intuicji, wiedząc, że anioły zawsze będą Cię wspierać. I afirmacja dla Ciebie: poddaję się nurtowi życia. Czyli poddaj się temu przewodnictwu anielskiemu, bo masz wsparcie, tak? I druga karta, ciekawość. Spójrz na świat ciekawymi oczami dziecka, a odkryjesz niewyczerpane źródło szczęścia i radości. Ciekawość sprawia, że żyjemy, że jesteśmy zarówno zainteresowani, jak i interesujący. Anioły zachęcają, byś był ciekaw samego siebie. Zacznij odkrywać, kim naprawdę jesteś, a rozwiniesz swoją osobowość i wzbogacisz się duchowo. Interesuj się ludźmi, odkryjesz w nich bogate źródło fascynacji. Bądź ciekaw cudów wszechświata, w którym żyjesz. Zgłębiaj wiedzę na temat aniołów oraz ich roli w boskim planie. Właśnie, może to jest ta informacja dla Ciebie. Może zakup sobie karty anielskie i wyciągaj każdego dnia jako radę dla Ciebie, a może powinieneś pracować z aniołami na co dzień, robić czytania anielskie, odczyty anielskie, przekazy anielskie, tak? Opromieni Cię blask radości życia. Afirmacja odkrywam cud życia. Tutaj masz odkryć ten cud życia, nie poddawać się, prosić, a będzie Ci dane. Masz ogromne wsparcie anielskie odgórne, ale coś musisz odpuścić. Coś tutaj, być może te kwestie związane z Twoim ego, faktycznie jakiś schemat w życiu, w którym Ci nie służy, jakąś walkę, może z kimś się kłócisz, walczysz o coś i te szczekające psy tutaj Cię kąsają, a Ty już nie chcesz, może tutaj trzeba jakąś walkę wewnętrzną albo z kimś odpuścić, jakieś konflikty, tak? Odpuść coś, odpuść coś, bo tu masz piękną energię i granice Ci wyszły. Ustalaj granice, oszczędzaj swój cenny czas i energię. I to jest ta karta. Ustalaj granice, widzisz? Ktoś tutaj ewidentnie Cię może chcieć wykorzystywać, ograniczać, wciągać w jakiś konflikt, to tutaj trzeba nad tym popracować. I jeżeli chodzi o prawo przyciągania pieniędzy, to masz kartę mówiącą: nie mogę doświadczyć dostatku, mówiąc tylko o braku.
Ciągłe opowiadanie historii jedynie o niedostatku i wszelkich brakach stoi w sprzeciwności z Twoim pragnieniem osiągnięcia dostatku. Nie możesz przecież koncentrować się na niechcianym, a otrzymywać upragnione. Skupianie się na pieniądzach w kontekście negatywnym, który sprawia, że czujesz znaczny dyskomfort, nie pozwoli bynajmniej na poprawę Twego samopoczucia, bowiem różne historie przynoszą różne rezultaty. Wszystkie moje myśli stanowią podstawę przyciągania tych wszystkich rzeczy, które uznaję za dobre i sprzyjające mi, włączając w to wystarczające zasoby pieniędzy i zdrowia, co zapewnia mi idealny komfort i radość. Widzisz? Czyli nie opowiadaj o braku, o niedostatku, o problemach. Nie skupiaj się na tym, bo nie będzie przychodzić ta obfitość. I rada dla Ciebie jest Król Mieczy. I ta karta mówi Tobie o tym, żeby tą przeszłość mieć już za sobą, żeby nie rozdrapywać ran, żeby nie skupiać się na tym, co nie wyszło, co się nie udało. Nie. On patrzy na prawo, czyli on patrzy na przyszłość. Ma ten miecz, który odcina, czyli odetnij tą przeszłość, odetnij te myśli, trudne emocje, te walki, konflikty wewnętrzne, tą rutynę, w której jesteś, która ci nie służy. Poodcinaj to, zmień nastawienie do swojego życia, bo Król Mieczy to są myśli, intelekt, to jest powietrze. Zmień myśli, zmień podejście do swojego życia, a zobaczysz, że będzie w Twoim życiu się darzyć. I tutaj taka jeszcze informacja płynie, że warto wyciągać wnioski ze swojego życia, ze swojego doświadczenia życiowego, opierać się o argumenty, o doświadczenie życiowe i podejmować mądre decyzje. I Ty takie będziesz robił, masz ogromne wsparcie anielskie. Wszystkiego dobrego.